Jak odmawianie sobie przyjemności prowadzi do sukcesu z kobietami. Oczywiście, jeśli moje filmy Ci pomagają, zawsze warto łapeczkę do góry zostawić. Przypomnę jeszcze, że cztery kursy dziewięćdziesiąt procent taniej do dzisiaj do północy można sobie pobrać. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Zainwestuj w siebie. Po niecałe sto pięćdziesiąt złotych. Wystawiłem naprawdę świetne materiały, yy, które sobie warto zakupić. Jeszcze dwa miejsca, moje dwudniowe szkolenie grupowe w cenie trzy tysiące złotych. Jak się wyczerpie limit miejsc, no to niestety nie wykupisz sobie tego szkolenia z podrywu na ulicy w tej stronie, yy, na tej stronie, w tej cenie. Także korzystaj. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez szkolenie trzydzieści. I teraz pytanie, czy mnie w ogóle dobrze słychać? I co to ma wspólnego? Yy, odmawianie sobie przyjemności z sukcesami, jeśli chodzi o kobiety. Otóż ma to całkiem wiele wspólnego, bo jeśli ty sobie potrafisz odmówić spotkania z kobietą, znajomości, rozmowy, yy, czy łóżkowej sytuacji, to generalnie pokazujesz kobiecie, że ci nie zależy lub że stawiasz jej jakieś granice, przez co ona sama o wiele bardziej cię pragnie, angażuje się, szuka z tobą kontaktu, próbuje o ciebie zabiegać, próbuje z tobą flirtować, próbuje się do ciebie uśmiechać. Omawiałem to dzisiaj, tak? Rano, jak nie słuchałeś tego live'a, to warto sobie prześledzić. Jak mówienie do kobiety nie, nie zobaczymy się, przeszkadzasz mi dzisiaj, nie powinnaś do mnie dzwonić. Jak takie podejście powoduje generalnie, że kobieta sama o wiele bardziej się będzie angażować. Dlaczego? Bo nie jest ci potrzebna, bo, yy, nie latasz za nią jak przeciętny facet, tylko masz takie podejście bardziej na dystans, mniej ci zależy, no i w ten sposób się dla niej po prostu też wyróżniasz, tak? Stajesz się innym facetem, o którego ona się musi bardziej postarać, więc jak masz takie podejście, ja nic nie muszę, ja wcale, yy, nawet nie muszę się z nią spotykać, mogę sobie odmówić tej przyjemności, yy, bo ta kobieta to wariatka, <laughs> czy nie spełnia moich tutaj założeń. Bardzo szybko się może okazać, że kobieta sama zacznie nalegać na więcej, mm, stanie się dla ciebie milsza, kochańsza, bardziej zaangażowana w relacje, więc jak najbardziej polecam takie nastawienie. Przetestować na własnej skórze. I oczywiście z tym wszystkim jest związana jedna bardzo ważna kwestia, tak? Dyscyplina emocjonalna, tak? Jeśli jesteś niezdyscyplinowany emocjonalnie, jeśli za wszelką cenę chcesz z nią być, zbyt bardzo chcesz z nią spędzać czas i spotykać się i świata bez niej nie widzisz, no to już takie podejście, gdzie jesteś pochłonięty tą relacją, spowoduje, że niestety możesz się toksycznie uzależnić, e, bo a nuż wpłyniesz na kobietę, która nie ma dla ciebie czasu albo która cię traktuje na dystans, a ty będziesz do niej pisał, będziesz się w to wciągał, ona cię będzie uzależniać przyjemnością, seksem. Znam takie przykłady, gdzie kobieta po prostu totalnie faceta nie szanowała, kłóciła się z nim, cały czas miała jakieś e, pretensje do niego, a kiedy gość po prostu chciał odejść, no to mu do łóżka wchodziła i tam mu robiła dobrze i mówiła: ja cię kocham, nie odchodź, nie? No i w ten sposób go oczywiście manipulowała. E, także sobie warto przeanalizować, czy ty byś potrafił z tego zrezygnować i czy masz tak zwany niezłomny charakter, tak? Bo wielu facetów nie ma takiego niezłomnego charakteru, tylko bardzo łatwo się godzi na to, co mówi kobieta, w jaki sposób chce tutaj wpłynąć na faceta, w jaki sposób yy, chce z tobą spędzić czas, no bo nie potrafisz zrezygnować z tej przyjemności. Więc no, to jest kwestia tego typu, że podobno jeśli ty potrafisz zrezygnować z czekolady, yy, na którą masz ochotę, potrafisz zrezygnować, przezwyciężyć odruch wydawania pieniędzy, jesteś na ogół zdyscyplinowany, to też przenosisz tą umiejętność na relacje. No i przykładowo, nie angażujesz się w trudne relacje, rezygnujesz z nich albo mówisz do kobiety: no słuchaj, już nie pogadamy, my się już nie spotkamy. Nie potrafisz dać mi tego, czego oczekuję, więc nie będziemy się spotykać. No, to nie wystarczy tak powiedzieć, ale trzeba też z góry założyć, że ty taką relację będziesz potrafił stonować, zdystansować, aby kobieta sama bardziej chciała, aby wróciła, aby cię znowu kolejny raz próbowała oczarować. I łatwo się złamać, no wiesz, jak mówisz, że to koniec relacji, a byłeś z jakąś toksyczną borderką, narcystką, a kobieta do ciebie dzwoni i cię przekonuje, mówi ci słodziutko, będzie wszystko jeszcze dobrze. No i ty nie potrafisz się przed tymi słowami obronić, wracasz do niej, a za chwilę znowu ona cię na dystans traktuje i mówi, że tego nie czuje. Bardzo, bardzo częste e, przypadki i uwierz mi, no, to tak wszystko brzmi oczywiście, e, łatwo, prosto <laughs> i przyjemnie, natomiast no, ciężko jest zrezygnować e, z takiej relacji, jeśli jesteś zbyt bardzo pochłonięty kobietą, ona ci się bardzo podoba, no to gdzieś tam zostaje ci z tyłu głowy, do tego dochodzi ten koktajl hormonalny, uzależnienie od jej obecności przy tobie czy tam w łóżku. No i oczywiście y, angażujesz się w toksyczną relację. Znam bardzo wiele takich przypadków z konsultacji, więc czasami no po prostu trzeba dopuścić do siebie głos rozsądku. Ja się w to nie będę już angażował, ja w tym nie będę już y, dłużej przebywał, ja na taki temat nie będę z nią rozmawiał, nie będę dawał się tak traktować i tyle, tak? Koniec tematu. Nie musisz się tłumaczyć, nie musisz po prostu wyjaśniać i, i uważaj na to, bo oczywiście znam sytuację, gdzie facet chciał zostawić toksyczną narcyzkę, ale ona płakała, y, że ona sobie bez niego nie poradzi, że sobie coś tam zrobi. Wiesz co, y, kobiety, które są zakłamane, wszystko ci mogą powiedzieć. Jeśli ona faktycznie ma duże problemy psychiczne, zadzwoń do jej rodziców, do jakiegoś specjalisty, kto się nią zaopiekuje, który się nią zaopiekuje, może do, do, do przyjaciółki jej, tak? Dobra, wróciłem, restart poszedł. Nie. Oczywiście, jak mnie dobrze słychać, to już napiszcie, potwierdźcie. Mam nadzieję, że, że jest ok. Więc tak jak mówiłem, zastanów się nad tym, czy za cenę przyjemności warto tkwić w relacji, która jest toksyczna, która jest niesprzyjająca, no bo czasami po prostu lepiej to, lepiej to yy, zakończyć, tak? Co z tego, że ty masz z nią dobry seks, jak cały czas jakieś inne problemy występują, brak szacunku, oszukuje cię, zdradza. Oczywiście, jak przez to przebrnąć, jak sobie poradzić relacje, tutaj polecam moje pełne kursy, tak jak mówiłem, dużo fajnych promocji dzisiaj można sobie zakupić, promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l i tu już będziesz wiedział, jak o wiele skuteczniej poradzić sobie z danym typem kobiety. I jak tutaj na nią wpłynąć, też na moje dwudniowe grupowe szkolenie za trzy tysiące złotych możesz przyjechać, jak się złapiesz, załapiesz w tej cenie, to korzystaj. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez szkolenie trzydzieści. Więc yy, tak jak mówię, czasami sobie warto odpuścić, czasami sobie warto powiedzieć. Wiem, że byłoby może przyjemnie, ale ta relacja nie ma sensu. Spotykam się z toksyczną, trudną kobietą, samotną matką po przejściach, czy z jakąś wariatką, która ciągle y, zmienia zdanie. No i w tej sytuacji jakby y, jak ty sobie to już uświadomisz, to jest o tyle dobrze, że przynajmniej na takie trudne relacje nie będziesz tracił czasu. A oczywiście wielu gości traci ten czas, nie ma innej opcji do wyboru, marnuje się, angażuje się w takie relacje zbyt bardzo, zbyt intensywnie. No i niestety, no, liczysz na to, że będzie dobrze, że ona cię pokocha, no ale to jest wszystko takie, wiesz, naciągane, sztuczne, toksyczne. Ja uważam, że warto wchodzić w relacje, które są tak naprawdę prawdziwe i szczere, inaczej nic dobrego z tego nie wyjdzie, jak ty sobie cały czas będziesz wmawiał, będzie dobrze, może nie będzie tak źle. Słuchaj, to nie jest sztuka sobie wmawiać, to nie jest sztuka sobie tłumaczyć, że yy, czarne jest białe, tak? Zna- nie jeden taki przypadek mogę potwierdzić, yy, że gość właśnie spotykał się z kobietą, yy, która ciągle go wykańczała psychicznie, tak to delikatnie ujmijmy, a potem jak on chciał odejść, to ona sabotowała go, płakała, przytulała, całowała i nie potrafił się y, rozstać. Także dla niektórych tutaj widzę e, problemy, które Eryk wyśmiewa. E, słuchaj, żebyś ty się w takiej sytuacji nie znalazł pomiędzy y, młotem i kowadłem, bo niestety możesz w tej sytuacji y, potem długo się nie pozbierać, no, a warto po prostu sobie racjonalnie powiedzieć, pomyśleć, kończę to wszystko. Y, muszę sobie dać z tym spokój, nie będę w stanie e, normalnie w tej relacji funkcjonować. Co mi z tego, że będę z nią sypiał, że będę z nią e, spędzał miło czas, jak ona po prostu, no, nie traktuje mnie jak faceta, nie czuję się przy niej dobrze. I, i to jest ważne, tak? Bo wiesz, ty jeszcze może wytrzymasz parę miesięcy w takiej relacji, ale jeśli idzie o dłuższe relacje, takie letnie czy wieloletnie, to naprawdę taka negatywna relacja może cię do, dobrze y, ostro wykoleić i potem niestety zamiast satysfakcji z relacji, y, wiesz, te zachwyty opadną nad tą kobietą, nad jej urodą, nad tym, jaka jest cudowna, a problemy pozostaną, tak? Y, I to jest właśnie ten problem, że często na początku się zachwycacie urodą, y, namiętnością kobiety, a potem jednak to charakter kobiety zostaje, na który aż tak bardzo nie zwracałeś uwagi na początku, albo na który nie chciałeś oczywiście, yy, oczywiście będziesz musiał znosić tego typu sytuacje. Także przemyśl sobie to wszystko, wyciągnij z tego wnioski. Oczywiście w bardzo wielu y, kwestiach te problemy warto sobie uświadomić na y, samym początku relacji, znajomości i nie możesz się dawać jej przekupić czułymi słówkami, misiu, kochanie, seksem, bo wiesz, kobiety do mistrzostwa opanowały przekupywanie faceta seksem, yy, czułymi słówkami, jeśli jest taka potrzeba. Natomiast yy, nie trzeba oczywiście mm, tutaj yy, panikować, tylko trzeba nabrać tego rozsądnego podejścia. Jeśli faktycznie relacja nie idzie w tym kierunku, w którym byś oczekiwał, podziękuj, powiedz: ja tego nie czuję. Niestety, rozsądek mi podpowiada, że ty jesteś dla mnie odpowiednia. I nie daj się namawiać na, na znajomość, która nie jest rozsądna, tak? Bardzo często widzę takie historie, gdzie dajecie się przekupywać dziewczynie, dajecie sobie wmawiać piękne słówka, bajki, a w rezultacie to się kończy, tak jak potem opowiadam, że miało być cudownie, pięknie, że jesteś jej misiem, a, a wyszło zupełnie inaczej. Wiecie dokładnie, o jakich sytuacjach mówię, było o tym wielokrotnie. Jak ktoś słucha tego kanału, wyciąga wnioski, to przynajmniej jest bliżej prawdy, jesteś w stanie te kwestie bardziej zrozumieć. I też tutaj polecam oczywiście zainteresować się tymi materiałami, czy zgłosić się do mnie osobiście, to cię wtedy poprowadzę krok po kroku, jak o wiele skuteczniej wpłynąć na niejedną dziewczynę, czy rozwinąć z nią relację, naprawić związek, czy odzyskać związek, relacje, zaangażowanie kobiety. Oczywiście w tym temacie pisz do mnie na frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Podeślij mi swój numer telefonu. Pogadamy, porozmawiamy, więcej ci wytłumaczę, jeszcze więcej zrozumiesz, jeszcze więcej się nauczysz i życie będzie inaczej smakować. Nie jest sztuka sobie znaleźć kobietę, z którą tylko dobrze ci jest w łóżku, starą pannę po przejściach, tudzież samotną matkę, narcyzkę, yy, bo to, to nie jest fundament relacji. Oczywiście, no fajnie, że jest dobrze w łóżku, tak, że jest namiętnie, tylko że jeśli ona jest nierozsądna, ona jest niestabilna psychicznie, emocjonalnie, to ta znajomość i tak na dłuższą metę nie wypali. Jeśli poradzisz sobie z tym wszystkim, potrafisz się pobawić taką relacją, zakończyć ją, nie uzależnisz się od tego, może ty to wytrzymasz. Natomiast jak jesteś wrażliwym facetem, który no błyskawicznie się w tej kobiecie zakocha, nie będzie jej potrafił odmówić, niestety ja nie widzę tutaj przyszłości dla ciebie i bardzo często też tak to wygląda, więc lepiej, żebyście byli świadomi sytuacji, a nie dali się po prostu w taki sposób tutaj, że tak powiem, zhańbi, zhańbić, wykorzystać, bo tak jak mówię, jest różnica pomiędzy mówieniem misiu, kochanie, a jest różnica, kiedy kobieta jest szczera, autentyczna, mówi ci prawdę, wiesz, mówi szczerze, że coś do ciebie czuje, albo przynajmniej widać szczerze po jej zachowaniu, że jej motywy zachowania są szczere. Przemyśl temat, tak jak mówię, moje szkolenie dwudniowe jeszcze w tej cenie trzy tysiące złotych, jak sobie wykupisz, praktyczne. No i cztery kursy, dziewięćdziesiąt procent taniej do dzisiaj do północy. Polecam skorzystać. Mega wiedza, promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Zainwestuj w siebie, a zobaczysz silne efekty z kobietami.